Cześć! Z okazji Międzynarodowego Dnia Zdrowia chcielibyśmy przedstawić kilka zagadnień związanych ze zdrowiem. Aktywność fizyczna bardzo mocno wpływa na nasze zdrowie, a także samopoczucie, ponieważ podczas wysiłku wydzielają się hormony szczęścia, tak zwane endorfiny. Ćwicząc, wzmacniamy układ oddechowy, obniżamy ciśnienie krwi i poprawiamy funkcjonowanie naszego układu krążenia poprzez wzmocnienie mięśnia sercowego. Poprawiamy odporność, spalamy zbędne kalorie, obniżamy poziom cholesterolu oraz wzmacniamy mięśnie, a co za tym idzie stabilizację naszych stawów. Mamy wiele możliwości uprawiania rekreacyjnej aktywności fizycznej. Najprostszym sposobem jest choćby bieg lub jazda na rowerze, dzięki której odciążamy stawy nóg. Również Nordic Walking, czyli marsz z kijkami, dzięki któremu angażujemy między innymi mięśnie obręczy barkowej. A podczas złej pogody zawsze można skorzystać z basenu, siłowni lub naszej strefy aktywności, do której serdecznie zapraszamy. Z uprawiania sportu czerpiemy wiele korzyści.
Higiena ma istotne znaczenie w utrzymaniu, a nawet wzmocnieniu zdrowia człowieka. Ręce stanowią główną drogę przenoszenia bakterii. Należy je myć przed posiłkiem, po wyjściu z toalety, po wykonaniu prac porządkowych. Odpowiednią ilością środka myjącego myje się całą powierzchnię rąk, dłonie, powierzchnię między palcami, kciuki, nadgarstki. Powinno ono trwać trzydzieści sekund, po czym ręce należy osuszyć papierowym ręcznikiem. Zdrowe zęby to nasz wizerunek. Do higieny jamy ustnej potrzebujemy pastę z fluorem, szczoteczkę ze sztucznego włosia, którą należy wymienić co trzy miesiące. A zęby myjemy co najmniej trzy razy dziennie po każdym posiłku. Yy, owoce i warzywa należy starannie umyć przed jedzeniem, yy, więc dbajmy o higienę.
Badania przesiewowe to badania, które mają na celu wykrycie choroby u osób, u których nie daje ona żadnych objawów. Pozwalają na wczesne wykrycie choroby, a tym samym zwiększają szanse na usunięcie jej przyczyny i całkowite wyleczenie. Każdy z nas przynajmniej raz w roku powinien wykonać badania poziomu cukru we krwi, morfologię, O B, przegląd stanu zębów oraz badanie ogólne moczu. Raz na dwa lata powinniśmy wykonać R T G klatki piersiowej, a raz na pięć lat lipidogram. Pamiętajmy, lepiej zapobiegać niż leczyć.
Aby zachować zdrowie przez długi czas, należy zwrócić szczególną uwagę na nasz codzienny jadłospis. Tylko właściwie dobrane produkty i zbilansowane posiłki będą gwarantowały prawidłowe funkcjonowanie naszego organizmu. Dlatego też w naszym codziennym menu nie powinno zabraknąć pełnowartościowego pieczywa, owoców i warzyw bogatych w witaminy, białego mięsa oraz ryb, roślin strączkowych i produktów mlecznych. Ponadto pamiętajmy o odpowiednim nawodnieniu organizmu. Ważne są soki owocowo-warzywne, woda mineralna oraz zielona herbata.
Na podstawie badań naukowych, jak do tej pory stwierdzono, śmiech ma spory wpływ na nasze zdrowie. Jedna minuta śmiechu pozwala nam spalić dwanaście kalorii. To także równowartość czterdziestu pięciu minut relaksu i wydłużenie naszego życia o dziesięć minut. Ludzie weseli rzadziej chorują oraz szybciej wracają do formy. Optymizm zmniejsza między innymi poziom hormonu stresu. Drugą przyczyną lepszego zdrowia osób wesołych to lepsze dotlenienie tkanek organizmu. Kiedy się śmiejemy, mocniej pracuje przepona, co poprawia krążenie krwi. Przez uśmiech zwiększamy nasze walory estetyczne. Śmiech jest niezbędny do życia jak sen. Dodaje więcej energii, pomaga walczyć ze stresem. Śmiech jest równie zdrowy jak uprawianie sportu, ale przyjemniejszy i mniej męczy. Pamiętajmy więc o codziennym uśmiechu.